Edward Mordrake to jedna z najbardziej mrocznych zagadek medycznych dziewiętnastego wieku. Urodził się w Anglii jako dziedzic arystokratycznego rodu, z drugą twarzą z tyłu głowy. Nie była to zwykła deformacja. Druga twarz miała oczy, usta i miała poruszać się niezależnie. Nie mówiła, ale ponoć szeptała do niego w nocy. O piekle, o duszach potępionych, o cierpieniu. Edward błagał lekarzy, by usunęli mu to diabelskie oblicze. Gdy nikt nie chciał mu pomóc, odebrał sobie życie w wieku dwudziestu trzech lat. Brzmi jak koszmar z kart medycznych archiwów, jednakże nigdzie nie ma śladu, że Edward Mordrake kiedykolwiek istniał. Nie znajdziemy jego aktu urodzenia. Nie ma zapisu autopsji. Nie ma czaszki w żadnym muzeum. Wszystkie zdjęcia, które krążą w sieci, to w rzeczywistości rzeźby z papier-mâché i modele z wosku. Źródłem całej historii był anonimowy artykuł z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, opublikowany w amerykańskiej gazecie, później powtórzony w książce o medycznych kuriozach, ale bez żadnej weryfikacji. I tak właśnie tworzą się miejskie legendy i mity. O Edwardzie Mordrake'u można dowiedzieć się z praktycznie każdego znanego człowiekowi medium. Ale mało które przy okazji dodaje, że prawdopodobnie ktoś taki nigdy nie istniał.